Witam serdecznie w kolejnym filmie. W dniu dzisiejszym postanowiłem przygotować sernik, ale nie taki zwykły sernik, jak zawsze, tylko sernik Oreo. Z uwagi na to, że znane nam ciastka Oreo są bardzo lubiane przez dzieci, zresztą nie tylko przez dzieci, osobiście też je bardzo lubię, to właśnie w połączeniu z ciastem, z sernikiem jest to naprawdę bardzo dobre połączenie i smakuje wyśmienicie. No i cóż, co będziemy potrzebowali do tego sernika Oreo? Będziemy potrzebowali standardowe składniki na sernik, plus oczywiście ciastka Oreo. Składnikami na sernik, na masę serową 800 gramów serka śniadaniowego. Można użyć do tego twarożku, twarogu tłustego, półtłustego i tak dalej, ale nie będzie to takie kremowe jak przy właśnie tym serku śniadaniowym. Pod ostatnim moim filmem, znaczy nie ostatnim, którymś tam z kolei filmem odnośnie sernika San Sebastian, pojawiły się pytania, czy można na przykład serek Philadelphia zastąpić innym serkiem, dlatego że Philadelphia jest dosyć drogim serkiem. Ja już tam oczywiście odpowiedziałem na ten komentarz, ale powiem jeszcze raz. Obojętnie jakiego serka użyjecie, ważne, żeby to był serek taki śniadaniowy, taki puszysty serek. Nie musi to być typowo Philadelphia, to musi być właśnie serek w typie takim Philadelphia. Bardzo ważną rzeczą jest, żeby nie był słony. Są również te serki takie właśnie kremowe, śniadaniowe, śmietankowe, różnie się nazywają i są dosyć mocno posolone. Jeżeli całkiem delikatnie troszeczkę soli ma w sobie, to nie szkodzi, bo słodkie lubi słono i słono lubi słodkie, więc to nie przeszkadza, ale są niektóre, które są naprawdę bardzo słone i zanim zaczniecie taki sernik, takiego serka robić, po prostu posmakujcie, żeby po prostu na końcu się nie zdziwić. Zanim się pojawi kiedyśkolwiek znowu pytanie, czy można używać serków bez laktozy. Tak, można. Ja osobiście, pewnie nie wszyscy o tym wiedzą, wszystko co piekę z nabiałem, to używam rzeczy nabiału bez laktozy. Dlatego, że jeden z moich członków rodziny nie toleruje laktozy i staramy się po prostu tego unikać. I tak jak i dzisiaj, tak i w poprzednich filmach, prawie zawsze są to składniki nie zawierające laktozy i te ciasta, czy desery, czy inne rzeczy wychodzą równie dobrze, bez żadnych tam przykrych niespodzianek. Także można użyć każdego jednego serka oprócz słonego i można oczywiście również używać rzeczy bez laktozy.
Wróćmy do listy składników. 800 gramów właśnie tego serka. Jeden budyń waniliowy, jeżeli nie budyń, obojętnie jaki. Jeżeli nie budyń, to 40 gram mąki ziemniaczanej. Pół litra śmietany 30, w moim przypadku oczywiście śmietana 30% bez laktozy. 200 gram cukru kryształu, czym drobniejszy, tym lepszy. 6 jajek średniej wielkości, to jest około 300 ml. Ja je sobie troszeczkę roztrzepałem widelcem, żeby się po prostu szybciej połączyło z całym ciastem. Pasta waniliowa. Jeżeli chodzi o składniki do masy serowej, to by było wszystko. Masę serową nie napowietrzamy. Są serniki, w których zależy nam na tym, żeby masę serową napowietrzyć. Są serniki właśnie w typu San Sebastian cheesecake i tak dalej, w których zależy nam na tym, żeby nie napowietrzać, żeby jak najmniej powietrza znajdowało się w tej masie serowej. Wtedy ta masa jest kremowa, nie jest taka puszysta, piankowa, jest kremowa. I w tym przypadku, w tym serniku zależy nam również na tym, żeby ta masa nie była napowietrzona, dlatego że będziemy też dodawali pokruszone ciastka do masy serowej. W momencie, kiedy ta masa by była mocno napowietrzona, byłaby automatycznie taka luźniejsza i może nie luźniejsza, bo ta masa też będzie luźna, ale nie byłaby taka ścisła w konsystencji, zwarta w sobie i przepuściłaby te wszystkie ciasteczka, które spłynęłyby na dno i nie byłoby tego efektu. Tu mamy zamiar zrobić taki efekt właśnie, żeby te ciasteczka utrzymały się w całej masie mniej więcej równolegle. Może się udać, może się nie udać, wiadomo. Może też być, że one się troszeczkę na dnie usadowią, ale miejmy nadzieję, że właśnie zostaną podzielone na całym cieście, również troszeczkę w górnej części. Będziemy potrzebowali właśnie wspomniane ciastka Oreo. To są najzwyklejsze ciastka Oreo. Te akurat tutaj są, to jest 8 sztuk, dokładnie 8 sztuk. Nie daję tego na paczki czy na gramy, bo nie wiem jakie paczki są u Was. U mnie w takiej paczce jest 14 sztuk przykładowo, więc dlatego też postanowiłem to na sztuki zrobić, żeby każdy mniej więcej wiedział, ile sztuk sobie ma przygotować. Ja mam łącznie tutaj dwie paczki. 8 sztuk pokroiłem w taką mniejszą kosteczkę i to właśnie będę dodawał do tej masy serowej. Wiadomo, czym większe kawałki tych ciastek, tym bardziej je będzie widać oczywiście, ale też tym bardziej będą nam przeszkadzały przy krojeniu tego ciasta. To trzeba wziąć pod uwagę. To ciasto będzie bardzo takie kremowe I na pewno przy krojeniu, jak trafimy na taki twardszy kawałek ciastka Oreo, to będzie nam to ciągnąć za nożem. Może to nie wyglądać w przekroju za bardzo estetycznie, ale pieczemy dla siebie, nie pieczemy na sprzedaż, na pokaz, więc ważniejszy jest smak niż wygląd. Oprócz tego mam tutaj jeszcze pokruszone, całkowicie pokruszone ciastka. Jest ich 20 sztuk. I one są praktycznie, można powiedzieć, skruszone, całkowicie skruszone albo zmielone. Możecie do tego użyć jakiegoś, nie wiem, miksera ręcznego takiego, który bardzo mocno to posieka, czy jakiegoś takiego już profesjonalnego typu Thermomix czy coś takiego. Można to zrobić tak jak na przykład ja to zrobiłem, do woreczka, tłuczek do mięsa i miejsce w miejsce po prostu zgniotłem, tak żeby powstała z tego taka jednolita masa, jeszcze sypka, ale jednolita. Do tego jeszcze przygotowałem 50 gram roztopionego masła. Czy dam całe te 50 gram? Zobaczę podczas robienia. Być może nie dam całości. Czym więcej masła dacie do takiego, można powiedzieć, spodu ciastkowego, tym więcej się potem podczas pieczenia wytopi. Także czym mniej, tym lepiej, ale oczywiście musi się to trochę w kupie trzymać. Także przejdźmy na samym początku może właśnie do tego spodu z pokruszonych ciastek Oreo. Dodam sobie na początku trochę masła i wymieszam to. Nie dziwcie się, że ja mieszam ręką, ale ja jestem nauczony, przyzwyczajony właśnie mieszać wszystko ręką. Dlaczego ręką, a nie łyżeczką? Dlatego, że podczas tego mieszania, wyrabiania ja czuję to ciasto. Ja po prostu wiem, czy już jest dobre, czy takie może zostać, czy jest za luźne, czy trzeba czegoś jeszcze dodać i tak dalej, i tak dalej. Dlatego już niekiedy pod różnymi moimi filmami były komentarze, że ble, rękami mieszasz i to i tamto. Ludzie, my robimy dla siebie. Ja robię dla siebie w domu, dla mojej rodziny. Ręce mam czyste, umyte. Dlaczego mam tymi rękami nie mieszać? Nie potrzebuję jakichś sztucznych, gumowych, lateksowych rękawiczek ubierać, które są najczęściej jeszcze pudrowane. Nie wszystkie, ale niektóre są pudrowane. I po co mam wprowadzać sobie ten, nie wiem, mikroplastik, mikrogumę do tego tylko dlatego, żeby estetycznie na filmie wyglądało, że mieszam to w rękawiczce, a nie rękami. Tak jak mówię, to jest dla mnie, dla mojej rodziny. Ręce mam czyste, umyte, dlatego też mieszam rękami. Tak jak widzicie, nie dałem całości, dałem troszkę może więcej jak połowę i już dosyć ładnie nam się te ciasto łączy z tych pokruszonych ciastek i tak bym to zostawił. Nie dawałbym nic więcej, dlatego że tak jak mówię, czym więcej tego masła, tym więcej się podczas pieczenia wytopi. Jeżeli chodzi o foremkę, normalna tortowa taka foremka odpinana z doczepianym spodem. Na spodzie papier do pieczenia, wysmarowany rant masłem, przyklejony papier do pieczenia na tym właśnie maśle. Teraz wysypujemy te pokruszone ciastka z masłem i rozprowadzamy po całej powierzchni. Tego nie ma być grubo. Naprawdę, tego ma być cieniutko, nawet jak gdzieniegdzie będzie jeszcze tak jakby prześwitywać spód formy, nie szkodzi. Bo te ciasto serowe, ta masa serowa jest na tyle luźna, że ona sobie to wszystko wypełni. I tu chodzi tylko i wyłącznie praktycznie o ten taki akcent tego ciastka Oreo. Nie o to, żebyśmy mieli naprawdę taki spód, powiedzmy, jak biszkoptowy czy kruchy grubości 1 cm. Tego ma być troszeczkę, tak żeby był taki właśnie akcent dookoła wszędzie. To się fajnie wszystko zwiąże właśnie w momencie, kiedy wlejemy tą masę serową. Także sobie to wszystko rozprowadźcie równomiernie. Jak uda Wam się naprawdę bez żadnej dziurki, że nie będzie forma od dołu prześwitywać, no to super. Jak się nie uda, nie szkodzi. Świat się nie kończy. Zajmuje to chwilę czasu, tak żeby to mniej więcej równo wszędzie było. Można, tak szczerze powiedziawszy, jest to teraz jako sernik Oreo, ale w momencie, kiedy wykorzystacie inne ciastka, no to automatycznie staje się to jakimś innym sernikiem. Także ta receptura jest praktycznie taka, można powiedzieć, uniwersalna. Co na spód wykorzystacie, tak będziecie mieli. Tak wygląda mój spód. Odkładam na bok. Przemyję ręce i przechodzimy do masy serowej. Masa serowa, tak jak wspomniałem, nie napowietrzana, dlatego jajka mamy razem, nie osobno żółtka od białek. Najdrobniejszy cukier z uwagi na to, żeby kryształki nam nie zostały. Będziemy krótko mieszać. Może się nie zdążyć rozpuścić, gdy będzie gruby. Mieszadło, standardowe mieszadło z gumką. Może być taka rózga do ubijania, ale ta rózga do ubijania wprowadza za dużo powietrza, a my powietrza nie chcemy. Także serek, cukier Pasta waniliowa. Pasty waniliowej nie żałujemy. I mieszamy. Tak. Serek z cukrem mamy wymieszany. Około 2 minuty plus minus, wiadomo. W międzyczasie z rantów sobie zgarnijcie, tak żeby na pewno nigdzie gdzieś tam kryształki cukru nie zostały. I teraz mieszamy i wlewamy stopniowo te roztrzepane, rozmieszane jajka. Można by naraz wlać, ja robię to stopniowo. Jest pewne, że się fajnie masa połączy, że nigdzie tam nie stworzą się jakieś grudki i tak dalej, i tak dalej. Podczas mieszania dodajemy również budyń i pomału dolewamy śmietanę 30%.
Wyłączymy, żeby zgarnąć z boków dokładnie, żeby wszystkie składniki były na pewno połączone. Jeszcze na chwileczkę włączymy. Tak, moim zdaniem masa jest gotowa. Nie wiem, czy to widać. 4 minuty. 4 minuty 11 całkowity czas mieszania. Także bardzo szybko. I teraz tak, z tych 8 ciastek, które mam tutaj pokruszone, część, powiedzmy 3/4, dodaję teraz do masy i wymieszam to z całą masą. Tą 1/4 zostawię i posypię po prostu po górze, już gdy masa serowa będzie wylana do formy. Tak, teraz wylewamy całą masę do formy. Lekko stukamy o stół, tak żeby ewentualnie jeszcze jakieś pęcherzyki powietrza wydostały się z masy. I resztę tych pokruszonych ciastek wysypujemy na górę sernika. Co prawda tej takiej całkowitej mączki, bym powiedział, nie daję. Lepiej takie większe kawałki. No i cóż, nagrzany piekarnik 250 stopni. Serniczek ląduje na 30-35 minut w piekarniczku.
Ma się przypiec, ma się przypiec, ma się skarmelizować, nie przestraszcie się, ten sernik tak ma. Tego typu serniki właśnie są dosyć mocno spieczone po wierzchu, także się nie przejmujcie, tak ma być. No i cóż, spotkamy się, jak serniczek będzie odpieczony i przestygnięty. Bardzo ważna sprawa. 35 minut wyciągacie z pieca, zostawiacie do ostygnięcia. Nie ruszajcie tego sernika przez 3-4 godziny. W zależności od tego, jaka jest temperatura, jak robicie przez zimę, no to wiadomo trochę krócej, ale jak jeszcze jest ciepłe lato do tego, to minimum 4 godziny zostawcie ten sernik poza piecem do wystygnięcia. I dopiero potem można cokolwiek z tym serniczkiem robić, można go sobie jakoś udekorować, można go tylko posypać cukrem pudrem, to już wedle uznania. Ja wrócę do Was, jak u mnie minie właśnie ten czas, jak sernik będzie odpieczony i naprawdę ostygnięty. Ja sobie zawsze to obiecuję, mimo wszystko i tak w połowie czasu już potem nie umiem wytrzymać się, doczekać i kroję najczęściej jeszcze letnie ciepłe ciasto, co nie zawsze jest wskazane, tym bardziej przy takim serniku jest to bardzo niewskazane. Więc uzbrójcie się w cierpliwość naprawdę i poczekajcie te 4 godziny, aż całkowicie serniczek sobie ostygnie. No i cóż, spotkamy się potem, zobaczycie, jak to u mnie wygląda. W międzyczasie zastanowię się, może jakoś coś jeszcze przystroję czymś sobie po górze, ale to już opowiem resztę, jak będzie sernik upieczony i ostygnięty. Tak, po długim czasie oczekiwania, aż ostygnie, jest serniczek Oreo. Tak się prezentuje u mnie po odpieczeniu. 35 minut, 250 stopni. Jak widzicie, ciastka, które wrzuciłem na sam koniec, na górę, nie zatonęły. I o to właśnie chodziło. To jest specyfika tego ciasta, że te ciasto praktycznie to, co się mu da, tak zostanie. Przy innych sernikach typu wiedeński i tak dalej, bardzo często zdarza się właśnie, że czy kawałki czekolady, czy kawałki owoca, które chcemy do tego sernika wprowadzić, opadną na dno, bo ta konsystencja tej masy serowej jest całkiem inna. Także można go oczywiście przystroić, czy to czekoladą, czy czymkolwiek dowolnie. Ja go zostawię tak, jak jest. Ewentualnie jak ktoś będzie chciał, lekko cukrem pudrem sobie przepruszy, ale moim zdaniem jest to i tak dosyć słodki deser. Także ja go po prostu tak zostawię, tak jak jest. Przekroję tylko, żeby zobaczyć, jak wygląda w środku. Jest jeszcze całkowicie mięciutki. Najlepiej jakby do następnego dnia poleżał w lodówce. Taki solidny kawałek ukroimy, żeby zobaczyć, jak się prezentuje w środku. Proszę bardzo.
Tak wygląda z jednej strony. A teraz pokażę, jak wygląda z drugiej strony, bo z drugiej strony chyba jest więcej ciastek. Proszę bardzo. Tak wygląda z drugiej strony. Oczywiście łyżeczka. I proszę bardzo. Z kawałkiem ciasteczka. Kremowy. Delikatny. Spód z ciastek Oreo. Pycha. Naprawdę polecam. Zróbcie. Troszeczkę to dla niektórych będzie dziwnie wyglądało. Spalony spód. <laughs> On nie jest spalony. Ciastka są po prostu ciemne. I nawet nie jest ten spód ani twardy, ani nic. Trzyma się to razem, ale tak komponuje się to wszystko ze sobą, że naprawdę taki kawałek sernika wchłania się od razu. Także polecam, spróbujcie. Tak jak mówię, u mnie ten sernik chyba ze 3 godziny postał. Najlepiej zostawcie go całą noc w lodówce. Niech on się naprawdę zastygnie, wszystko ze sobą zwiąże i wtedy jest idealny do krojenia. Wiadomo, teraz go też przekroić idzie i tak dalej, i tak dalej. Ale ktoś może mieć na przykład problemy z wyciągnięciem tego kawałka, złamie się czy cokolwiek. Jeżeli on sobie naprawdę w lodówce przez noc poleży do następnego dnia, nie ma z tym żadnego problemu. No i cóż, polecam i zapraszam na kolejny film.